Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w It Takes Two.
Cześć! Witam was wszystkich.
Z nami jest pan Piotrek, na którego Twitcha serdecznie was zapraszam. A jestem Marcin, jakby <laughs> ktoś nie wiedział. I dzisiaj będziemy e, kolejny rozdział przechodzić e, w tej bardzo fajnej grze It Takes Two. Także jedziemy dalej. To jest pokój Rose, nadal. Jesteśmy w pokoju Rose. E, tu są jacyś...
Panowie.
A mogę... Nic nie mogę zrobić.
To to ten Marcin?
Jesteśmy w zamku.
To on, ten grubas.
Ten grubas. Ja jestem grubasem, dokładnie.
Sure did.
O.
Czekaj, nie ogarniam. Jest tu dużo... Tam masz tarczę, będziesz mógł walić w tarczę.
Oh yeah.
Pociąg! O nie, potrącił mnie, Piotrek! O, o kurwa, potrącił mnie naprawdę. Ja myślałem, że to tak na żarty. O, chodź, tu jest jakaś gierka.
Jedzie pociąg z daleka.
Chodź, gierka. Piotrek. Czemu?
Jedzie pociąg z daleka. Na nikogo nie czeka.
Piotrek. O nie!
Okej.
No, dawaj, dawaj. Zobaczymy, czy trafisz. E, no, blisko było.
No. Tak o.
Chodź, tu jest gierka jakaś fajna. L S D jakieś tu jest. Ściśnij ptaka.
Ściśnij ptaka. Hehe.
<laughs> Ciekawe, czy zadziała, czekaj.
X D.
Mój nie śpiewa. A twój?
Whatever, my bird is better than your bird.
Mój zależy.
Czekaj, bo jak mamy ściskać tego ptaka w ogóle?
No ja też nie wiem. A na E. A nie, jest, masz, masz klawisze. Ale super zabawa.
Oh, we got this bird. Yeah.
No, fajnie, wygram.
Jesteś taki pewny?
Bingo.
Jestem pewny, że to wygram, bo tobie chujowo idzie.
Squawk, squawk.
Tak.
Come on.
Aha.
Lol.
Dobra, wiesz ty co, bo ty masz pada i, i ja z tobą nie gram, bo...
No nie mam pada właśnie.
Dobra, dlatego oszukujesz.
Jak mam ci udowodnić?
A możesz w końcu podłączyć tego pada? Grałeś od początku na padzie, to może na nim zostań, co?
Nie, już skończyły mi się napady. Już chcę żyć jak normalny obywatel i nie robić napadów.
Weź sobie graj na padzie.
Nie.
<laughs> O, znowu coś tu jeszcze, czekaj.
No pajec, jaki jest ten? Dawaj, zjedz to wszystko. No ja dobry.
Are you serious?
Świąt nie będzie, nie będzie urodzin.
Czekaj, bo trzeba, wy... trzeba wyciągać tego, tego. Aha.
Yeah, okay, that makes sense.
Czekaj, <laughs> wyciągnę go jeszcze raz. No jego się nie da wyciągnąć.
A co ty chcesz zrobić?
No bo tu jest ten yy, klej plastikowy.
Jaki plastikowy klej.
Ej, puściłem iskrę.
Spiffy the place up.
O, zjadłem cały ten.
Co zjadłeś?
Cały tort. Gdzie kamerka? No nie ma kamerki.
Ale cieka ciekawy ten zamek bardzo ci powiem.
Wstyd, wstydzę się.
Dobra, myślałem, że ma peknąć bal pęknąć balon, ale nie mogę.
Sticky! Hold on! No way!
No nie wyciągniesz go, nie ma...
A to, to, to debil. Nie pomalujesz.
O nie. Właśnie zabiłem jakiegoś żołnierza.
E, tu Jenga jest. Czy co to?
Ej, też mam jęgę. Właśnie ją rozpierdzieliłem.
No, zgniotło mnie to.
Ale tu już kliknąłem. O, znowu jęga. Lubię psuć jęgę.
O fuck.
Ej, no to jest zbyt dużo rzeczy.
Lubię. Lubię zabijać.
O, mam bębenek jakiś.
Ej, no
O, no nie można skakać. Ej, mam malowidła!
nie sięgło.
Rose left her paints out. Look at this mess.
Czekaj, bo tknąłem. Właśnie.
Jestem czerwony. Mam czerwone nóżki.
Dobra. I myk. Jedziemy. Skończyło się? Kolejka się skończyła.
A ja będę malował portret.
Nie umiesz, zostaw to. Jak nie umiesz, to nie próbuj.
Właśnie mieszam kolory, więc cicho.
Pa, pa tera. Tera pa. Żałuj, że cię nie ma. Super. Super jest ta gra. Świetnie się bawię w nią.
No właśnie widzę, że się bawisz pociągiem.
Kolejne coś tu można rozwalić.
O, ja cię kręcę. Aha.
O!
A coś chodzi z tym malowidłem, a nie wiem co. Będziemy...
Weź coś rób, a nie się bawisz tylko. Tylko gierki ci w głowie.
A ty siedziałeś w pociągu przed chwilą i jechałeś pięć minut.
Co?
Jak ja mam to rozwalić?
Czekaj.
So we've got this big crane here.
Weź to, rozwalmy to.
It could be useful for this gate.
Czekaj, e...
Opuść maksymalnie.
Dobrze.
I myk.
<laughs> No to żeś dopierdzielił, słuchaj.
<laughs> I teraz myk.
<laughs> To nie działa.
Hmm. Popsułeś.
Dobra, zamiana.
Nie. To jest trampolina. No nie trampolina?
There's the castle gate. Up there.
No teraz ja. Patrz.
Nie, ja się już nie bawię z tobą tam.
Ale to kura...
Nie. Nie, nie interesuje mnie to nawet.
I'm going for a strike with this baby.
Hmm. No skoro ciebie to nie interesuje.
Daj, bo nic nie widzę przez to.
Hey, May, I got an idea.
O! Ej!
Let's go bowling.
Ej!
Co?
Well, the most polite thing to do is knock on the front door.
Chcesz...
Kręgle! Zobacz, możemy wyburzyć drzwi od zamku.
Ty, to można potrącać ludzi.
Można i spadają.
No, nie, a nie, nie da się.
Ja jednego potrąciłem. Chodź tu, kręgle mamy, no.
Tak? Tego da się? O, da się.
Zrzuci. A weź mu wypierdol. No i, i musimy ją ro rozbujać. Trzy. Eee.
O cholera.
Eee. O! Idzie!
O nie. O nie, ale ja nie z Krakowa jestem.
I teraz pajak jebnie, pa, pa!
Nie, nie, nie chodzę na skałki.
Pajak pierdolnie!
Tym jestem już zajęty.
O! Ale slow-mo było.
Oh, uh, oh, uh, uh, wait, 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 we're not here to cause trouble.
Whoa. Yeah, yeah, we're just here to elephant.
Jaja.
Ze słoniem. O nie!
Aha.
To rycerze z klocków Lego jesteśmy zgubieni.
Groźna muzyka. Ale dziękuję za pieniążki.
Oh, yes, we mean her, Her Majesty. Uh, can you take us to her?
It's kind of urgent.
Czemu ja w tej grze nadal jestem gruby?
O!
Whoa, whoa, back up. Who you calling peasants there, buddy?
No, taki się urodziłeś.
I built this castle,
Aha.
Nie poradzę.
all right?
Dobra, we tam utkaj pizdę, co?
And then magic castle. So if it wasn't for me, you wouldn't
No zazdro, zazdro, co?
Behave!
Dobra, we tam pizdo, łysa cipo, ty.
Excuse my underling, ma'am.
No ja wiem, że ci, że ci zazdrościsz.
Dobra, ty.
Uh, we are messengers from a land far, far away.
Pilnuj tej śrubki w łokciu lepiej, bo ci ręka spierdoli.
We come with a very important letter for Her Majesty.
Tak?
No.
A to, to ty może włosy umyj, co? Aż ci zrosło coś tam.
Well, um, we need to see Her Majesty in person.
<laughs> To jest rzepa. Z tego się produkuje olej rzepakowy.
Aha. Aha.
Debilu.
No ta. No ta.
They wanna kill the queen.
What? No!
Może skup się na fabule, co? A nie.
My nie chcemy zabić żadnej królowej.
I'm Doctor Haki, Book of Truth.
Book of Love, a nie Truth.
You the Elephant the Third, Queen of the Magic Castle.
Just stop sucking up. Don't listen to him, all right? He's crazy, loco. He's lying.
Loco, loco.
Oh, yeah? Then why don't you show the letter to Her Majesty?
Co cii? Sam bądź cii.
Nie słyszę, co gadają.
I will.
No, a, a, ale...
Okay, so the thing with the letter is it's kind of complex. Aha! Exactly. Because there is no letter.
Skup się na kręgosłupie, bo ci zacznę zaraz boleć.
Case closed. Boom!
O, no i dobrze.
Słucham, cicho.
Mom.
<laughs>
Mami? No, daddy.
Hey, May, you okay?
May, you okay? <laughs> Jakie rymy napierdalam w tej grze, lol.
Lol.
Ej, ten kibel ma oczy.
Prison cell.
Wyobraź sobie, że siadasz na, na takim kibelku, ciśniesz kloca, on na ciebie patrzy. To jest dopiero pojebana sprawa.
No najgorzej, kiedy się na ciebie patrzy.
Hello? Hello?
Well, lucky for us,
No, pa, jaki mądry jestem.
you're not the engineer in the family.
Hmm, widzisz?
Doing? I built that.
Aha.
Yeah, I can see that. Those got some new pipes.
<laughs>
Widać, że baba.
Castle. Toys don't go to the bathroom.
Kibel z Lego. O cholera.
O cholera. <laughs> Ale jestem gruby. <laughs>
Oh, I really
Czerwone serce.
Je jeszcze bąka jebłem tam.
Pozdrawiam. Miałem pozdrowić kiedyś.
Ej, weź mnie. Jurek, weź mnie wyciągaj, bo ja grubą dupę mam.
To schudnij.
Aha. Sugerujesz, że jestem gruby?
No nie wiem. Sam to powiedziałeś.
Built this place.
Nie. A ty to potwierdziłeś.
turn right here.
Nie, ja nie, ja nie, po prostu nie znegowałem tego.
Dobra, dobra, ty, bo tam rycerze nas gonią.
Ej, po cichu. Robimy to po cichu?
Co po cichu? Że po cichu? A co to jest gra wojenna, żeby po cichu coś robić?
No po cichu.
Chyba nie.
Ale nie między tobą tęczowy. Niestety.
Oh, it's too much. Oh, whoa. Oh, yeah, yeah. Whoa.
Armia Playmobil.
Whoa, I
Ej, jestem magiem!
Ty jestem tym.
I have cool magician powers.
And I have fire.
Jestem magiem, a ty jesteś...
Nora.
Masz...
Just like I said.
Og- ognisty miecz.
Cody, let's get ready.
Ej, zajebiście, będę mógł kulą ognia napi- Ej, Magika!
Ej.
Ej, to jest...
Nora, pa, jak jestem kozakiem.
Jaka Magika zajebista!
Jak...
Ty, mordo!
Ej, ładuję swoją super siłę. Super umiejętność.
A jakie mam jeszcze umiejętności? Czekaj.
Dobra, pa. Patera. Pa. Jesteś gotowy? Patera. Mm.
A wiesz, że ja cały czas patrzyłem na twoje... zamiast na swoje?
No to debilem jesteś, ho, dalej.
No wiem. Fajna magika, podoba mi się.
You can't stop me, Gate.
Nice one.
You're not going anywhere.
No dawaj, wciskaj ten przycisk tam tutaj, co jest.
Kurwa, nie to.
Debilu. Ten przycisk.
You're welcome.
Dobra, czekaj, skarby. Luto, trzeba lutować.
Nie wiem, jak mam go... Na chuj mam wcisnąć przycisk, skoro...
Now watch me! Ha! Easy!
Boże, jaki debil. No dobra, pomogę. Debil.
Nie wiem, jak ja mam to zrobić.
Musisz to zamrozić.
Nie mogę się...
Widzisz? Pa ale poczekaj. O, teraz.
Glad I actually have useful powers.
No.
Dobra.
Sprytnie.
Sprytnie. Podoba mi się to.
Sprytnie.
A kurwa taka. Cyk, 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 pa, pa. I z palca teraz.
Znaczy nasze, na, nasze więzienia. Nasze cele.
<laughs> Ej, no to mi się podoba. Te, ten rozdział jest zajebisty dla mnie. Czekaj. O, o.
Przestań. Dobra. Bez obaw.
Bez obaw, damy radę.
No muszę go uczyć niestety.
No chyba ja ciebie.
Czekaj. Yy. Dobra, taką mogę. Ale co mi z tego?
Nie da się tego rozbić.
Hmm.
A, no to ty musisz mi przytrzymać.
A, no ta, o lol.
Kurwa, co za debil.
Widzisz, mogę zmienić nick? Hmm. Wtedy...
Teraz ja muszę zamrozić.
Szybko, zaraz spłonie, znaczy roztopi się. Dobra, elo.
A.
Debil.
Looks like you're not the only magic user.
Czekaj, bo tu jakiś ataker.
There's only room for one court magician.
Dobra, w plecy go.
Three.
A, już umarł.
Gear up, May. Give it hell.
Aha.
O nie! Specjalnie. Nie chcesz być taczym królikiem? Dlaczego?
Get him, Cody! I'll hold off the others here!
Weź tam tego zabij, to jest ten.
Take a chill pill!
Giń!
O cholera, ale akcja. Nie mogę tego znieść. I myk.
Aha.
No i super.
Ja sądzę, że ty masz lepiej.
Nie mam tego. Na razie to jest zwykłe donate.
Chcia- Chciałem potestować postać rycerza.
Przetestować limity. Nie jestem aż taki kreatywny, żeby to robić.
Aha.
Dobra. Super umiejętność.
They're not going anywhere!
Patrz, co ja im robię. Ale nawet nie wiedzą, kim ja jestem.
Tutaj im zadajesz więcej obrażeń niż ja.
No wiem, jestem lepszy.
No i super. I co, jarasz się tym?
No, dosłownie.
Ah, yes.
Czekaj, skrzynka.
Nothing's ever easy.
Czy ja nie jestem chory? Nie. Czemu? Dlaczego tak sądzisz? Ła, no kurde.
Co jest?
Dobra.
I cyk, i cyk!
Ale no...
Ej, ale gdyby zrobili taką
Mam głos inny, a jaki?
całą grę z tego rozdziału tylko, to...
Chyba fajniejszy, skoro chory. No mów, mów.
To, to mi się podoba.
Mm.
Ej, bez kitu, no fajnie, fajnie jest, fajnie.
No bez kitu. Masakra. Nie, nie, nie idziemy tam, nie, nie idź tam. Chodź tutaj. To masz, obacz, jakiś sekrecik.
Nie podobają mi się te sekrety.
Nie?
And more lava.
You're just mad that you have to rely on me.
Dam, żeby będę cwany.
You're all toast!
E, poczekaj. O, dobra.
Take a chill pill!
Ha! Dostał promieniem słońca.
Chodź tutaj, sekrecik.
Ci dam sekrecik.
A, to nie sekrecik. Przypalił mnie. Jakbym miał chrypę?
Dobra, musimy tutaj podpalić co nieco.
<clears throat>
O.
Halo?
Dobrze, jestem. Idziemy dalej. O, krzynki! Sekrecik.
E.
Księga. Czarów.
Powiedz, nie, nie powiem U W.
O!
<laughs> Powiedz ara, ara.
O!
<laughs>
Dobrze mi idzie, nie? <laughs> No to.
No tak, tak. No tak.
O ku...
O cholera.
O, cholipka.
Ah! What is that?
Wal, wal w to.
It, it looks like a baking doll.
That wants to crush us?
Chyba nie tak to działa.
Dawaj w C T. Bo ja już umieram.
Nie wiem, gdzie jestem, nie mogę się znaleźć. O.
Teraz co to znaczy?
Why did you buy that creepy toy for Rose?
Szybko, Jurek!
Weź ich olej i po prostu wal w ścianę.
Ale ja nie mogę się znaleźć. O, jest.
Ej, jesteś potrzebny, musisz się tam teleportować. Ej, szybko. Albo nie? Dobra, nie.
Come on, May!
Dobra, w jedno walimy, dawaj.
I'm clinging as fast as I can!
Szybciej będzie.
Dawaj, bo wałkiem!
Ale chyba nikt nie wie, co znaczy U W. To taki chyba okrzyk, czy nie? Bardziej.
O!
<laughs>
O, wałkiem!
Is this a dead end?
Co to jest? Szybko, bito. Dobra. Prawdziwa siła.
O, wałek! Dobra, poszedł. Ej, ale fajny masaż tym wałkiem by był w sumie tak po plecach, wiesz?
Tak?
Nie mogę, no bo są takie wałki do masażu właśnie.
Tak?
No.
Opowiedz mi o tym.
We made it!
Byłem ostatnio w Tigerze, słuchaj.
No.
I ten. No i był taki wałek. Ja mówię, o, fajny wałek bym ten...
No. Chyba wała mnie robisz, wiesz?
A.
Aha.
No i mówię, kurde, no chyba kupię, ale nie, bo taki wałek tak...
Nie, bo drogie.
Nie, że drogi, ale na chuj mi ten wałek. <laughs>
Nie wiem.
O nie, boss.
Oh, crap. Forgot about the immortal troll.
What?
You know, scary who eats prisoners.
Czekaj, bo to nic nie robimy. Chyba. Czy robimy? Ty mu nic nie robisz, a ja też mu nic nie robię.
Three.
Są takie?
Chyba trzeba coś z tymi łańcuchami zrobić, wiesz?
Ała, o Jezu. Nie, bo on może musi w to uderzyć, jakoś szarżować. O, nie, nie bij go, nie bij go, nie bij go. Niech on tutaj szarżuje na nas w ten, ten, i my uciekniemy.
No, no. O, o, o.
Aha.
No to fajna szarż. Tutaj.
Aha, no to fajnie.
Hono tu.
Ono tu. Dobra, niech cię uderzy. O, no i git.
Teraz tu, hono. Śmieciu. Pa, uwaga, o, o, o.
Jest, to jest to.
Hono, teraz drugie.
Czekaj, nie bij, nie bij, nie bij, bo on atakuje. Dobra, łatwo.
Dobra, teraz drugie, easy.
To jest ta korrida?
Uwaga, atakuje. O, i teraz on musi wpaść do tego kotła. A wpadnie teraz na luzaku.
Nie wiem. Może jaki, jaki debil. No dawaj w rękę. Szybko w rękę bij. Kurde.
O, no i super. Ale nie chcę, żeby ten rozdział się kończył.
Weszło jak w masło.
On jest fajny. Jestem magiem, ty jesteś kimś tam.
Kimś. <laughs> Ty jesteś nikim.
Ja jestem magiem, a ty jesteś kimś. <laughs> O, szachy? O nie!
O, wygrał.
Jurek, nie, ja nie umiem grać w szachy. Taka ciekawostka. Z Jurkiem czasami graliśmy w szachy na stronie Chess kropka com i... I...
Ej, jestem królikiem, znaczy tym, yy, ko, ko, kurą.
No, i zawsze przegrywałem.
Albo kogutem?
Jakim kogutem?
Teraz możemy wygrać. O nie.
A to jest boss, tak a propos. W sensie te szachy.
A. Graliśmy na ostatnim live? Nie. Niemożliwe to jest.
Gońce idą, uwaga!
O cholera.
Jakieś dziwne moce tutaj mają.
E używaj, używaj E.
No hono, hono, tu taki... Taki z ciebie kozak?
Jak uciekł. Królowa mi uciekła.
Ona zawsze spierdala.
A nie kurowo.
No gdzieś tam graliśmy, no. Coś pamiętam.
Gońce! No nie, umarłem.
To nie umieraj.
Żyję. Ha! Tfu na ciebie, tfu ci na szachy!
Pokonaliśmy, pokonaliśmy przeciwnika.
Tfu ci na pole, kurwa!
Na pole? <laughs> Na szachownicę.
Tfu, no powiedziałem już.
Okay, now let's get that elephant.
A.
Oh.
To ten złoty słoń.
Why does it have no handles?
Well, you should know. You built it.
Oh, yeah.
Aha.
No pa, jestem kurą albo kogutem.
No to.
Oh, yeah, I remember.
Chuje manie.
Nie widzisz?
Nie.
Ah, boom!
Pociągnij za trąby, a buławy się wysunął.
There you go.
Co?
Pociągnij na wa- za wajchę. O nie, poraziło nas prądem.
No nie, już koniec.
No nie, a tak zajebiście mi się grało tym magiem.
No.
Obrażam się teraz.
I don't know.
Jestem obrażony.
Obrażam się.
That's right, I forgot. I color-coded them the opposite way round to fool intruders.
What?
Worked, right? It's actually very smart if you think about it.
Yeah, really smart. We just got fried.
See?
Oh, I'm still gonna miss my outfit.
Widzę światło na końcu tunelu, a ty?
Nie idź, nie idź w stronę słońca.
Ale tam nie ma słońca.
Yy, w stronę światła.
Pora na słodką herbatkę ze słonikiem.
No. It's y, one o'clock.
Greetings, Your Majesty.
Hello. You don't need to bow. I'm the elephant.
Earl Greya. Chcesz?
Słodzinka, najlepsza przyjaciółka Rose.
Do you want some cookies?
W ogóle Jurek tak pierdoli, jak możecie zauważyć, bo ma live'a po prostu.
Do this.
On tak lubi sam, sam do siebie pogadać.
Tak, tak. Dlatego zapraszam. Zapraszam i was.
Dokładnie tak.
No, no,
Link, link
Tak, tak.
nothing's wrong.
macie w opisie.
It's, it's great.
Tak, tak.
Everything's like super great.
Mhm. No tak, tak, no tak, tak.
No tak, tak.
No tak, tak. No.
No tak, tak.
No dobra, zostaw to na koniec, dobra?
No, no.
No.
Oh.
O.
What are you doing?
No.
Co ty robisz?
No fajny słoń.
Przecież to, przecież to pluszak.
No i, no i co z tego?
On nie ma uczuć.
No, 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 no. We, we don't want to kill you. We just kind of have to. Uh, just a little bit.
Po prostu musimy tak trochę.
Loving elephant. I love Rose.
Zły dotyk boli całe życie.
Sądzę, że, że, że słuchaj, że będzie, że ten słoń nagle się powiększy do rozmiarów ogra i,
To jest lepiej? No pewnie.
Sorry.
i będziemy musieli go zabić.
This is gonna be ugly.
Jezu.
Oh, no!
Ale on ucieka szybko. Mm.
Uuu! Uwu!
Prędkość światła.
Uwu! Aha. What the fuck?
Nie, nie umiem.
Co to było?
Co? Kto to powiedział?
What the fuck? Co to było?
Rzuć ciastkiem.
Tak, no to dobry pomysł, o.
O. Przyjemniej. Mm. Wiadomo. Zależy jaki gospodarz.
Guess that's the way the cookie crumbles.
Dobra, można to zjeść.
Okej, kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Także dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście zapraszamy na Twitcha Jurka. Komentujcie, subujcie, oceniajcie, lajki w górę oczywiście.
Ja też zapraszam.
I zapraszamy do następnego odcinka. Bye.